Cześć dziewczyny! Dzisiaj będzie filmik o włosach, ponieważ tak naprawdę to jest chyba jeden z najbardziej pożądanych tematów e, przez Was i, i naprawdę bardzo często mnie pytacie, co robię z tymi włosami, a moja pielęgnacja od ostatniego filmiku trochę się zmieniła jednak. E, więc no w sumie mm, pomyślałam, że możemy nagrać taki drugi filmik, żeby jakoś Was jeszcze troszeczkę wtajemniczyć. Tak naprawdę to, co zmieniłam od tamtego czasu, to było wyrzucenie wszystkich maseczek, odżywek em, i tego typu rzeczy. Tak naprawdę teraz do moich włosów w celu odżywienia ich stosuję tylko oleje i chyba, chyba to jest tak naprawdę tyle. Przede wszystkim może generalnie zaczniemy od mycia. Ponieważ ja używałam dużo różnych szamponów, dużo szamponów ekologicznych też i tak naprawdę nie byłam z nich jakoś tak bardzo zadowolona. Był jeden szampon Lavery, który bardzo lubiłam, który Wam pokazywałam w poprzednim filmiku, ale na szczęście znalazłam coś lepszego. Nie wiem, gdzie ten szampon był całe moje życie, ponieważ jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. Na wizażu nie znalazłam żadnych recenzji na temat tego produktu akurat, ale myślę, że jest naprawdę w porządku. To jest szampon firmy Cattier i on wygląda tak. To jest akurat ten szampon do włosów suchych i on ma tutaj ekstrakt z bambusa. Co on ma robić? Co on ma tutaj jeszcze? Ekstrakt z bambusa, olej z makadamii, ma proteiny pszenicy, bla bla bla, nie ma syntetycznych perfum. To jest też produkt ekologiczny. On ma w skład całkiem w porządku, naprawdę jest bardzo fajny, chociaż faktycznie się pieni bardzo dobrze, co mi akurat nie przeszkadza, bo nie, nie jestem aż tak ortodoksyjna jakby w, tych, w tej całej ekologii, żeby, żeby po prostu rezygnować z niego tylko dlatego, że się pieni, co jest no dość normalną cechą, a jednak to wskazuje na obecność takich składników, które niekoniecznie muszą być um, jakieś bardzo, bardzo naturalne. E, najważniejsze jest natomiast to, że po nim włosy są naprawdę świetnie oczyszczone, nie są wysuszone, faktycznie jest dość nawilżający, ale absolutnie nie obciąża włosów w żadnym najmniejszym aspekcie i to jest świetne. Włosy są po nim bardzo błyszczące, błyszczą jak oszalałe. Świetnie sobie radzi ze zmywaniem olejków, co jest również bardzo do-, dobrą jego cechą. No i to naprawdę jest bardzo ładny, o, ma bardzo ładny ziołowy zapach. Taki właśnie ziołowy, ja, ja lubię takie zapachy. Jest go dość dużo, jest bardzo wydajny, chociaż jest dość rzadki. Ile go tutaj jest? dwieście pięćdziesiąt mililitrów. To jest no, dość dużo. On kosztował mnie około trzydziestu paru złotych chyba w takim sklepie ekologicznym go kupiłam. Um, jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. Ja nie wiem, gdzie ten szampon był całe moje życie. Włosy są po nim świetne, także chyba przy nim zostanę na razie. Zdystansował tą lawerę, którą Wam pokazywałam w ostatnim filmiku zupełnie, więc no jestem szczęśliwa. Um, następnym takim kosmetykiem, który używam do włosów, um, Jest olejek. To już jest moje drugie opakowanie i to jest olejek amla, o którym na pewno wiele z Was słyszało. I to jest jeden z trzech olejków, jaki ja używam do włosów. To jest ten indyjski olejek, któremu zawdzięczać mają po prostu swoje piękne włosy kobiety z Indii. No i tak naprawdę wszystkie wiemy, że one te piękne włosy zawdzięczają genom, ale no to jest faktycznie dość fajny kosmetyk. Ja go kupiłam na Helfach za jakieś dwadzieścia złotych. I używam go już od jakiegoś czasu. Używałam go też wcześniej, duży czas temu i też byłam zadowolona, ponieważ tak naprawdę jest jedna wada, którą on posiada. On ma parafinę w składzie i to jest taki składnik, który może delikatnie wysuszać włosy. I to się na przykład dzieje z moimi włosami. On je delikatnie wysusza, bardzo delikatnie, aczkolwiek to w połączeniu z tym olejowym składem daje taką idealną mieszankę i włosy po nim błyszczą się jak wściekłe, rosną faktycznie szybciej, faktycznie trochę przyciemnia włosy, o wiele lepiej wyglądają. Są sypkie, to jest ważna informacja dla dziewczyn, które mają włosy pod tytułem zbita masa, która rusza się po prostu tak samo <laughs> przy każdym ruchu. Um, no i myślę, że to jest produkt, z którym warto poeksperymentować. Po pierwsze, co najważniejsze, nie podrażniał nigdy mojej skóry głowy, która jest bardzo wrażliwa. A na przykład, nie wiem, po olejku z snem, a łóżki miałam łupież miesiącami i straszne rzeczy się działy. Tutaj nic takiego nie miało miejsca i mm, więc mogę generalnie go polecić. Myślę, że jest taki w miarę bezpieczny i jest w miarę okej. Także no może po prostu warto się z nim zapoznać. Na wizażu o Amli są całe wątki. Tutaj warto poczytać sobie tam y, faktycznie, jeśli chcecie y, zaryzykować. Myślę, że to będzie też dobry produkt dla dziewcząt, które mają przetłuszczające się włosy, y, ale jednak chciałyby spróbować pielęgnacji olejkami, co jest y, faktycznie dość y, rozsądne wbrew pozorom. Y, ten na pewno będzie do nich świetny. On jest też w jakiejś wersji jaśminowej dla dziewczyn z blond włosami, ale tamten skład jest chyba troszeczkę bardziej schemizowany. No i to różnie bywa. Tak naprawdę jednym z najlepszych olejków ciągle, które miałam okazję używać do włosów, to był olej monoi. I to jest olej monoi z biochemii urody, ten ekologiczny. On kosztuje dwadzieścia siedem chyba czy osiem złotych, coś koło tego za pięćdziesiąt mililitrów, ale jest dość, dość wydajny. Naprawdę ja mam go długo, już miałam parę opakowań. I powiem Wam, że to jest jeden z lepszych olejów. To jest po prostu taki olej kokosowy z dodatkiem. No i jest faktycznie świetny. Także na Helfach też jest taki olejek kokosowy do kupienia i jego też dziewczyny bardzo chwalą. Myślę, że po prostu no to jest, to jest coś z tej serii, także faktycznie oleje kokosowe do włosów sprawdzają się fenomenalnie. Ja używam jeszcze tego, tego olejku arganowego. Na końcówki głównie, bo on jest faktycznie bardzo tłusty i o, o, o ile taki olej kokosowy Nie tłuści włosów w tym, w tym sensie, że <clears throat> jeśli rano nałożymy go na końcówki lub na włosy, możemy mieć włosy w takim samym stanie jak przed nałożeniem, tylko troszkę bardziej nawilżone, ale na pewno nie będą tłuste. W przypadku olejku arganowego no niestety tak nie jest. Naprawdę staram się z włosami nie robić nic szczególnego, ale jeśli już zdarza mi się zrobić, to używam takiej pianki z Kerastase. To jest taka pianka nawilżająca. To jest mus NutriScalp i ona kosztuje około osiemdziesiąt złotych, niestety jest dość droga, ale to jest najlepsza pianka, jaką miałam okazję używać i jest świetna. Także faktycznie fenomenalnie nabłyszcza włosy i co najważniejsze, to jest tak naprawdę rzadko osiągalne z pomocą pianek, to naprawdę te włosy są dalej rozdzielone, chociaż są utrwalone i są naprawdę sypkie, po prostu takie, jak mnie niczym nie posmarowały, a ten kształt się utrzymuje i naprawdę to jest ekstra. Jeśli chodzi o kolor, to tak, faktycznie yy, najlepszą rzeczą, jaką używałam do koloryzacji włosów, jest ta henna w płynie z N J D Cosmetics. Yy, Ja zdradzałam ją chyba z parę razy, za każdym razem to się kończyło średnio, średnio fajnie. Zdradziłam ją z henną w proszku. To się skończyło dramatem i <laughs> musiałam się ratować jakąś zwykłą farbą, z, z czym też no nie było najlepiej, bo ta farba bardzo jednak zniszczyła te moje włosy. I one dochodziły do siebie tam no dość długi czas. I tak naprawdę jednak ta henna z N J D Cosmetics w płynie jest najlepsza. Chociaż ma tam jakieś chemiczne składniki, to tak naprawdę żadna inna henna nie zrobiła tak dobrze moim włosom. A poza tym kolor mi odpowiada, bo z hennami w proszku to też jest tak, że no, kolor nie zawsze musi nam, nam odpowiadać, ale yy, ten kolor tej henny w płynie zarówno czarny, jak i brązowy jest dla mnie naprawdę bardzo ładny. I to jest, to są te kolory, o które mnie najczęściej pytacie, jeśli chodzi o włosy. Ale jest też coś takiego, co yy, znajduje się między farbami chemicznymi, a takimi hennami w płynie. I to jest chemiczna farba ziołowa. Ja akurat miałam okazję testować taką ostatnio, bo sobie ją kupiłam w aptece studenckiej w Krakowie. To jest coś takiego dla dziewczyn, które nie chcą używać henny i nie chcą używać bardzo chemicznych farb drogeryjnych, które jednak niszczą włosy faktycznie, no i to nie jest najlepsze. To jest taka farba z firmy Puravera. Ona wygląda w ten sposób. Kosztowała dość dużo, bo czterdzieści dziewięć złotych. I ona po prostu nie ma amoniaku. Ma być taka na pół ziołowa, ekologiczna. Tak naprawdę ja tutaj, wiecie, na, na, na skład gdzie jakoś bardzo się nie znam, ale co naprawdę dobrze świadczy o jej jakości, to to, że faktycznie zapach po nałożeniu Jest tak delikatny i tak zupełnie inny od wszystkich e, zapachów chemicznych farb, że to się nie mieści w głowie. Ja mogłabym go wdychać dwadzieścia cztery godziny na dobę i nic by mi nie było. Mama farbowała zawsze włosy, ja nie byłam w stanie wysiedzieć z nią w łazience. E, ten po prostu zapach chemicznej farby no, jest dramatyczny. E, ten zapach mogłabym po prostu wdychać dwadzieścia cztery godziny na dobę e, i to zupełnie nie pachnie jak farba chemiczna w żadnym naj-, najmniejszym stopniu. E, to naprawdę pachnie po prostu jak jakiś krem, czy, czy po prostu jakiś taki ziołowy, delikatny krem. E, farba również po nałożeniu na włosy jest zielona i robi się ciemnozielona, a potem jest brązowa. Ja mam akurat kolor e, numer pięć i to jest cappuccino. To jest to, co teraz mam na włosach. Jakbyście nie wiedziały, tak właśnie wygląda cappuccino, po prostu e, <laughs> jest, jest nieziemskie. E, faktycznie to był dość ciemny kolor, e, jak kiedy oglądałam próbki tych e, włosków kolorystycznych w katalogu. No i taki chciałam, więc e, też z koloru i z wyglądu jestem bardzo zadowolona. E, no i faktycznie włosy zachowują się po nim bardzo ładnie. Trzyma się już dwa tygodnie i jest bardzo fajne. Włosy są w bardzo dobrej kondycji i tak naprawdę nie zauważyłam żadnego najmniejszego negatywnego wpływu na nie po farbowaniu. A wręcz przeciwnie, naprawdę wyglądają super, bardzo ładnie się błyszczą. I także myślę, że jeśli ktoś chce uniknąć henny, a boi się też tych chemicznych farb, to jest jakaś alternatywa. Takich farb jest więcej. Ta Pura Vera akurat to jest taka mm, chyba najbardziej oczywista, na, na jaką ja trafiłam. Też pani w aptece ją bardzo poleciła. No, także no, generalnie faktycznie jest to bardzo dobry produkt, aczkolwiek kosztuje swoje, no i niestety jest to chyba największa jego wada. E, zamówiłam też z Biochemii Urody taki płyn e, wzmacniający do włosów, ale jeszcze mi nie przyszedł. E, kiedy przyjdą te wszystkie rzeczy, po prostu Wam je pokażę. No i bo z Biochemii Urody też zawsze zamawiam dość dużo rzeczy, a o to również mnie pytałyście, czy mogę coś polecić, więc o tym będzie osobny filmik. No i to tak naprawdę chyba tyle odnośnie pielęgnacji włosów. Ja dalej staram się tych włosów nie suszyć suszarką, prostownicą prostuję tylko grzywkę, co też jej w ogóle nie szkodzi, bo ona tutaj jest bardzo nawilżona ze względu na położenie przy skórze, więc to jest chyba tyle tak naprawdę. Więcej jakoś z nimi nie robię. Więc to jest tyle tak naprawdę. Więcej cudów z moimi włosami absolutnie nie robię. No i tak naprawdę z mojej strony mogę Wam polecić właśnie to olejowanie. Ja po prostu robię to w ten sposób, że każdy olej nakładam na godzinę lub więcej, ale nie śpię w nim nawet, bo po prostu ja tego nie lubię. No i to wystarcza, więc robię to przed prawie każdym myciem. No i faktycznie moje włosy od tego momentu wyglądają o wiele, wiele lepiej i no i faktycznie nie, zupełnie nie narzekam już na nie, także, także jestem bardzo zadowolona z tego, jak to mniej więcej przebiega i myślę, że generalnie tutaj jednak sprawdza się zasada mniej znaczy lepiej i naprawdę nie, nie powinniśmy przesadzać z różnego typu maseczkami, nawilżającymi mocno szamponami, tego typu rzeczami. No i to tyle. Tak naprawdę myślę, że jeśli chodzi o pielęgnację włosów, to taka zasada mniej znaczy więcej, bardzo dobrze się sprawdza i, i po prostu staramy się ich nie przeciążać, co naprawdę bardzo dobrze na nie wpływa, ponieważ moje włosy z natury były całkiem w porządku i tak naprawdę ja wiem, że zaburzyłam po prostu jakoś ich gospodarkę, e, ingerując w nią za bardzo. No i teraz e, myślę, że jakoś powoli tak to ograniczam i jest całkiem w porządku. E, także mam nadzieję, że może takie zasady mojej pielęgnacji na coś Wam się przydadzą. E, myślę, że na pewno przydadzą się dziewczynom, które mają podobne włosy do moich, czyli takie po prostu e, druty, no bo ja mam chyba trochę takie druty. <laughs> No i, e, no i to tyle tak naprawdę z mojej strony. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa!